Zobaczcie, to jest mój pies. On ma na imię Black. Black dokładnie ładny jest, jest owczarkiem niemieckim. Siad, siad piesek, siad, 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 siad Black, Blacki. Oj, zobaczcie, to jest mój pies. O. O, kochany mój piesek, piesu. Tak. Co? Nudzi ci się? Pobawić się chcesz? Ma dokładnie dwa lata czy pół. Coś takiego. O, teraz się musi podrapać moje kochane. O, a jaki ty jesteś? Niedobry, chodź to niedobroto. Ech, uciekł, położyć się chce. Znam go, bo to jest leń. O, idzie znowu. O, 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 o. Leń z tego psa, jak nie wiem co. No, patrzy się, co moja mama robi. O, tam stoi moja mama. A tu jest mój, mój, mój kochany Blakuniu. Ci budzi, budzi, budzi. O, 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 o. O, o. Ach, lubię go. Ma fajne uszy, fajnego siurka i fajnego ogonka. Jest bardzo, bardzo miły.